Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Ja tak do podkręcenia atmosfery powiem, że właśnie zmierzam do dentysty, ale <laughs> nie to jest tematem tego vloga. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to koniecznie zobaczcie poprzednie vlogi. Ja natomiast chciałam powiedzieć, że było ostatnio dużo pytań na temat tego, czy, czy, wiecie co, ja jeszcze sprawdzę, czy samochód zamknęłam. Dobra, zamknęłam, to idę. Czy pokażemy pokój naszego synka, wizualizację tego pokoju, czy w ogóle nasz synek będzie miał pokój w nowym domu? To już śpieszę odpowiedzią, że tak, będzie miał. Mamy już wizualizację. Agnieszka zrobiła nam ją tak jakby w prezencie. E, zaskoczyła nas bardzo, bo jeszcze nawet się nie zastanawialiśmy nad niczym, a to już wysłała wizualizację, więc dzisiaj w tym vlogu e, wam e, pokażemy, jak wygląda e, wizualizacja pokoju naszego synka. E, no ja chciałam jeszcze powiedzieć, że już wielkimi krokami zbliżymy, zbliżamy się do vlogmasów, e, no bo już w środę pierwszy vlogmas na naszym kanale. Jestem w szoku, że to tak przeleciało, bardzo się z tego powodu cieszę. No i co? Będzie fajnie, mam nadzieję, że będziecie razem z nami przez te vlogmasy i te odliczanie do świąt. A w środę dowiecie się co i jak. Ja już wracam, ale powiem wam, że nie spodziewałam się, że jest dzisiaj tak zimno. Teraz sprawdziłam na telefonie. Ehm, temperatura odczuwalna minus jeden stopień. Ja nie wzięłam czapki, nawet szalika. Dobrze, że mam golf i powiem wam szczerze, że jest <laughs> mi mega zimno. Jak tam w ogóle u was pogoda? E, Pojawił się już gdzieś w ogóle w Polsce śnieg? Dajcie znać, bo ja nawet nie wiem. Nie oglądam ostatnio w ogóle telewizji, więc nie wiem za bardzo, co tam w trawie piszczy i czy już gdzieś był ten śnieg. Tak wiecie, przynajmniej taki śnieg z deszczem, bo u nas na przykład wczoraj był sam deszcz, niestety. Mój przewspaniały, przekochany mąż bardzo lubi różnego rodzaju makarony, ryże, nie przepada za ziemniakami. Ja z kolei właśnie wolę <laughs> ziemniaki niż makarony i ryże. W każdym razie dzisiaj obiad będzie pod mojego ukochanego męża. Zrobię mu przyjemność i zaraz wam pokażę, co będzie nam do tego obiadu potrzebne. No i co nam będzie potrzebne? Oczywiście cztery ząbki czosnku przeciśniemy. Do tego pokroimy cebulę w drobną kosteczkę. Wszystko przesmażymy na patelni. Dodamy również na tą patelnię i przesmażymy kurczaka pokrojonego w kostkę. Takie przyprawy jak oregano, sól i pieprz, szpinak baby dwieście gram, później czterysta gram, no to czyli taka cała puszka pomidorów pokrojonych. Akurat mam tu z cebulą i czosnkiem. Dodamy jeszcze dziesięć pomidorów suszonych, tak też je drobno pokroimy. No i oczywiście cały sprawca zamieszania, czyli makaron. Ugotujemy go, później wszystko wymieszamy i voilà.
Mmm, ta kawka jest pyszna. Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. <laughs> Co? To cappuccino niesłodzone. Lubisz, nie, Sanah, i tą piosenkę? No i kawkę pić też, jak prawdziwa dama. <laughs> Mniam, mniam. Mm. To jest kawka w postaci wody. Haneczka tak teraz ma. Sobie pije kawkę. Mówicie, z filiżaneczki wodę sobie pije. O, nic się nie stało, pokapałaś sobie rajstopki. Nic się nie stało, misiu. Mmm, a kto tak chlipie? <laughs> Oho. <laughs> Mniam.
Miam. Drugi szale. Kotki dwa.
Kotki dwa. A jak śpiewasz kotki dwa? A,
Kotki dwa. Drugi szale. Drugi
obydwa. No ale ładnie śpiewaj, bo kawki, jak pijesz kawkę i chcesz śpiewać, to tak to się nie uda. Christmas. Co prawda jest listopad, no ale tak to się odbywa, moi drodzy, no bo te panie fotografki by nie zdążyły tych zdjęć obrobić, żeby wszystkim dać na święta. Idziemy na sesję świąteczną, nie? I będzie dobra zabawa, Hanuśka, czy nie? Bo Hania chyba pierwszy raz taką sesję świadomą będzie miała.
No chyba, na pewno.
No, bo wcześniej to wiecie. Nie, tak, tak, będą.
Efekty będą na Instagramie. Haniu, idziemy na sesję?
Może użyjemy coś do intra vlogmasu. O.
Może.
<laughs> Tak, idziemy.
Zapraszam.
Przez trzy, ale może drzwi są otwarte, zobaczmy. Zobaczymy. A, są tu. Powoli. Kochani, no niestety znowu moje samopoczucie od e, wczoraj trochę uległo e, pogorszeniu. E, nie chodzi oczywiście już o te wymioty, hmm, które e, na szczęście kilka tygodni temu e, się skończyły, ale wiecie, takie mm, ogólne samopoczucie, e, że jestem taka dość zmęczona, co <laughs> też w ciąży oczywiście jest e, normalne, śpiąca, ale przede wszystkim e, bolą mnie, strasznie boli mnie krzyż, tył pleców.
E, bolą mnie pachwiny, brzuch. Znowu wczoraj był bardzo twardy, ale po zażyciu tabletek ym, troszkę puściło. E, w każdym razie, no to, to są niby, wiecie, niby takie typowe objawy e, ciążowe, no bo każda z nas w ciąży się z nimi e, zmaga, jedna trochę mniej, druga trochę bardziej. No ale mnie to zawsze stresuje, jak później się tak, wiecie, kiedy mnie brzuch boli, to już mnie to stresuje. Kiedy w okolicach właśnie brzucha czuję jakieś, mm, jakieś bóle, to, to nie jest fajne i właśnie dzwoni mi telefon, <laughs> to muszę wstać. O, wstawanie też jest super, kurde, już się zaczyna, wiecie jak jest. O. Właśnie mama dzwoniła, <laughs> jak dobrze, że zadzwoniła, bo oczywiście zapomniałam. E, dzwoni i mówi: Paulinka, chcesz świeczki do wieńca adwentowego? E, I po prostu lampka się zapaliła, no jasne, że chcę, bo znowu, e, tak jak w tamtym roku chyba, czy dwa lata temu, to <laughs> nawet nie, nie udało mi się e, kupić na pierwszą niedzielę adwentu, więc, e, więc super, że dzięki mamo, że jesteś i że ogarniasz i zadzwoniłaś, więc już jeden problem będzie z głowy, bo tak pewnie by mi się znowu przypomniało na dniach, że o Boże, nie mam e, tego, świec do e, wieńca adwentowego, no i znowu by trzeba było zrobić poszukiwania, a tak już mama kupi, przywiezie, wiecie, <laughs> pełna obsługa. Ale wrócę jeszcze do tego, o czym mówiłam, czyli podsumowując, kiedy boli mnie cokolwiek w okolicach brzuszka, to mnie to stresuje. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak mam. No i, i to też potem na samopoczucie psychiczne gorzej u mnie wpływa. Z kolei też ten brzuch twardnieje mi i, i to też jest problem. Oczywiście to też jest normalne, ale zwykle to jest ym, tak, że twardnieje na kilka sekund i puszcza. To są tak jakby takie skurcze, a u mnie trwa to nawet cały dzień. Może być twardy po prostu jak, jak skała. No i to, to też <laughs> mnie stresuje. Dlatego staram się dzisiaj troszkę, wiecie, wyluzować, odpocząć, Haneczka w żłobku, ja tu sobie montuję film, no i, i po prostu odpoczywam, leżę. Ale ja chciałam jeszcze wam coś powiedzieć. A, ja wiem, co chciałam wam powiedzieć. Dziewczyny, albo i faceci też. Koniecznie, jak macie jakieś sprawdzone przepisy, to mi napiszcie w komentarzu, bo po prostu ja już nie wiem, co gotować na obiad. Już mi się wszystko, bo wszystkie pomysły skończyły, ciągle to samo i wiecie, i w kółko. To co, sprzątamy ten domek i będziemy teraz układać y, tą książkę, co babcia ci dała. No, Haneczka dostała od babci, od dziadka taką książeczkę, baśniowy teatrzyk, rozłóż i baw się. W środku teatr do złożenia, bohaterowie, karty z bajką, bilety, więc super.
Mama gotuje.
Jak to wygląda w ogóle? A, tu jest cała plansza. Jak korzystać z tej książki? Dobra, mama będzie musiała pomóc ci. No to co? Ale to najpierw trzeba ten domek poskładać, bo będziemy tu zrobimy ten teatrzyk, dobra? Dobra? Okej.
Jingle bells,
Jingle Bells?
jingle bells.
Już czekasz na święta?
Santa.
I śnieg, tak?
Jingle bells.
Na prezenty na pewno.
A tu masz taki baśniowy teatrzyk, tak?
Da, da, da,
No i robisz bajzel i nokautujesz
No
da,
wszystkich.
i knockout, i już zaś wszystko od nowa trzeba stawiać.
da, da, da.
A mama tu jeszcze nie skończyła wszystkiego.
A Missus Seven.
A my wszyscy bęc, kółko graniaste. Kółko nam się połamało, a my wszyscy...
Czekała się. Mączki wysuwa i czekały, czekały się.
Witam Was serdecznie. Tu zwykle, jeżeli chodzi o projekty naszego nowego domu, pojawia się Paulina, a tu psikus. Jestem ja. Jestem ja, bo no jakby pokój syna Wam pokażę, no to ojciec pokaże Wam projekt pokoju syna, nie? Generalnie tego projektu miało nie być. To jest prezent od Agnieszki, która projektowała wszystkie pokoje naszego domu. I z tego miejsca chciałem Was serdecznie zaprosić na social media Agnieszki. Na Instagramie Projekt Kolektyw, na Facebooku Projekt Kolektyw, w w w kropka projekt kolektyw kropka p l. Zapraszam Was serdecznie, bo klasycznie zdjęcia, które zobaczycie teraz w lepszej jakości, yy, no będą na profilu instagramowym Agnieszki. Także raz jeszcze Projekt Kolektyw na Instagramie. Yy, wbijcie Agnieszce tysiąc followersów, to będzie mega, na pewno Agnieszka się ucieszy. Yy, no a teraz co? Teraz czas na projekt. Projekt pokoju, który, yy, tak jak wspomniałem, jest niespodzianką, yy, a znajduje się w miejscu, w którym, możesz pokazać Paulinko, docelowo miał, miał znajdować się pokój Hani na projekcie.
Mhm, już idę tam. Hani, tak.
Ale stwierdziliśmy, że to zamienimy i Hania będzie miała pokój, to jest właśnie, nie wiem, czy za, za, chyba za tą ścianą, tam będzie Hania.
Mhm. Za ścianą, no za tą ścianą, dokładnie. Mhm.
A tu jest pokój naszego syna.
Żebyśmy mieli bliżej, bo jest młodszy, wiecie, z sypialni, nie? Żeby było bliżej do tego pokoju.
Dokładnie. No jak widzicie, pokój jest utrzymany w tonacji kolorystycznej odpowiedniej typowo dla chłopca, czyli błękity, wszelkie odcienie błękitu, zieleń. Na ścianie pierwsze co rzuca nam się, no to ogromna tapeta, która ma bardzo ładny kolor i łóżeczko dostawione właśnie do tej ściany z tapetą. Bardzo podoba mi się też to, że to jakby ta, ten baldachim fajnie wpasuje się, jakby wisiał prosto z gałęzi.
Jakby, mhm.
To mi się bardzo podoba.
Tak, mhm. Super to wygląda. To na pewno było zamierzone, jak znam Agnieszkę.
Tak, to na pewno.
No.
Kolejne zdjęcie, to z kolei, sprawdzę jeszcze, czy jasność jest odpowiednia. Jest. Kolejne zdjęcie, no to już rzut bardziej w, w, w tą wnękę, gdzie będzie troszkę wsunięte to łóżeczko.
Tak.
No i foteli, fotel, który będzie oazą dla Pauliny przy karmieniu i którego brakowało jej na pewno przy Hani.
Tak.
Także,
Tak, dokładnie, bo już nie było miejsca, a marzyłam o takim fotelu.
tak, także to jest coś, z czego na pewno cieszy się Paulina.
Bo ja karmię na siedząco, nie karmię w łóżku, <laughs> tak jeszcze abstrahując, no.
No nie. Tutaj co? Dwa zdjęcia, no i ta wnęka, którą później będzie można zagospodarować, nie wiem, na przykład tu dać telewizor, a, a tu jakąś fajną małą kanapę, jak już będzie w odpowiednim wieku do oglądania telewizji nasz syn.
Mhm. Na taki kącik, no.
Kolejna to ściana wejściowa z drzwiami, gdzie są wszystkie niezbędne przybory przy codziennej pielęgnacji. Czyli przewijak oraz z licznymi półkami, wiecie, tam kremik, pampers i tak dalej i tak dalej. No tu co jeszcze? Jakieś ozdobniki ścienne, jakaś lampeczka, jakaś chmureczka, czyli takie dodatkowe bibelociki.
Tak. Półeczka, wszystko co jest. Mhm.
I ostatnia ściafa, ścia, ściafa, ostatnia ściana to ta po prawej przy wejściu do pokoju, którą właśnie widzicie i gdzie rzuca się na pewno duża ściana wraz z licznymi półkami, która jest wkomponowana w taką wnękę, którą tworzy ten komin, a który stał się takim fajnym słupkiem, który tutaj mamy. No co dodatkowo, jakaś lampeczka, jakiś podnóżek do tego karmienia, który się Paulince przyda. Zasłony czy tam firany, bo nigdy nie wiem co jest czym, <laughs> ale to, ale to według, według upodobania wzór nie musi być akurat taki.
<laughs> No i mamy wszystko.
No i bardzo fajna, prosta, klasyczna lampa sufitowa. Co, także co, generalnie tak wygląda pokój, projekt Kolektyw. Wpadajcie na Insta Agnieszki. Ale to nie koniec, bo korzystając z okazji, chcieliśmy razem z moim rozkosmanym <laughs> dzieckiem podziękować Ci, Agnieszko, bo to już wszystkie projekty, które dla nas przygotowałaś, a które wy widzieliście z naszego nowego domu. Także Agnieszko, bardzo dziękujemy za współpracę, za trud i wkład Twojej pracy włożony w przygotowanie tych wszystkich projektów, z których jesteśmy mega zadowoleni. To, że je widzieliśmy, to jedno, ale taka dodatkowa radość będzie na pewno wtedy, kiedy będzie to wszystko powstawało i to ten dom, ta nasza, jakby ta nasze, to nasze gniazdo będzie się tworzyć. Także no co, jeszcze trochę pracy przed nami i myślę, że na pewno z Agnieszką jeszcze nieraz się, może nie tyle spotkamy, ale na pewno wymienimy kilka maili czy kilka telefonów. Także raz jeszcze bardzo dziękujemy i raz jeszcze pamiętajcie, projekt Kolektyw. A! Ja chciałem też dodać od siebie taką fajną historię, która ostatnio mnie spotkała, a którą, którą myślę, że też Agnieszka... <laughs> Agnieszka zaraz, ona mi próbuje wypchnąć z krzesła.
Ona jest niecierpliwa maksymalnie.
Nie czy... A którą na pewno Agnieszka też wysłucha z ciekawością.
Tak.
Moment, już idziemy się bawić. Dobra, to tata powie sam.
Już idziemy. No, chodź, chodź.
No. Słuchaj, Agnieszka. Boże, co mi się stało z głową? E, zanim przejdę do tej historii, to tak, jutro mam wizytę u fryzjera, także spokojnie, nie bójcie się. No, także wydaje mi się, że Agnieszka wysłucha tą e, e, szybką opowieść też z ciekawością, bo podczas wizyty u Agnieszki byliśmy w Wilkowicach. Wilkowice nigdy nie pamiętam, to jest dzielnica Bielska Białej albo mała miejscowość pod Bielskiem. Nie wspominałem o tym na vlogu, Tam właśnie biuro ma Agnieszka, ale nie wspominałem o tym na vlogu e, i nie wspominałem Paulince, bo nie miałem do, do tego akurat wtedy głowy. W Wilkowicach mieszkała bądź mieszka, też nie, nie pamiętam, moja znajoma ze studiów Dorota. I słuchajcie, ostatnio napisała do mnie właśnie Dorota, że szuka, szuka architekta, a że jest stamtąd, no to wiecie, jak to podpowiedziało jej, nie wiem, Google czy e, inne jakieś źródło informacji, właśnie Agnieszkę, czyli Studio Projekt Kolektyw. I wiecie, no przeglądała sobie socjale i trafiła na kogo? Na znajomego ze studiów. Także świat jest mały. Jeżeli to Dorota ogląda, to pozdrawiam cię serdecznie i dzięki, bardzo dzięki za miłe i fajne i ciepłe słowo. E, tak myślałem, jak byłem w Wilkowicach właśnie o tobie, ale zapomniałem o tym wspomnieć we vlogu. Tak mówię, kurczę, w Wilkowicach mieszkała taka znajoma ze studiów Dorota i tak sobie przypomniałem o tobie. Także raz jeszcze pozdro. E, jeżeli zdecydowałaś się na współpracę z Agnieszką, to mogę ci zagwarantować, że będziesz zadowolona. No, świat jest mały. Vlog zbliża się już ku końcowi, także pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału. No i zapraszamy na kolejnego vloga, którym już będzie pierwszy vlogmas, także wyczekujcie, a my
Właśnie, my dzisiaj mamy bardzo ważne spotkanie. Pierwszy raz idziemy na, tak legalnie na budowę, nie? <laughs> Chyba tak, tak legalnie, dobrze podkleić?
<laughs> Legal, legalnie. Nie wiem, czy mogłaś to mówić.
Aha, no dobra.
No, idziemy, idziemy ogarniać rzeczy wodno-kanalizacyjne, przynajmniej tak nam pani powiedziała, chociaż znając życie, będzie ogarniania trochę więcej.
Mhm. <laughs> To z nimi jest różnie. Może być wszystko <laughs> dzisiaj.
Jak się uda, to jeszcze na koniec zobaczcie jakąś szybką przebiteczkę, ale jak nie, no to trudno.
No.
Do zobaczenia w pierwszym vlogmasie. Łapka w górę, subskrypcja.
Tak. Trzymajcie się.
Sayonara.
Pa.
Cześć!